Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W dzisiejszym programie opowiem o alergicznym nieżycie nosa i alergii, która stanowi problem znany od dawnych czasów, szczególnie pod postacią alergii pokarmowych, jaka obecnie narasta do rozmiarów epidemicznych. Według aktualnych badań 30 do 40% populacji dotknięte jest jakąś nadwrażliwością alergiczną, jaka w ostatnich 20 latach wzrosła wielokrotnie. Według danych problem alergicznego nieżytu nosa dotykał jeszcze 10 czy 20 lat temu około 1% populacji, podczas gdy obecnie sięga 25% ludności. Alergiczny nieżyt nosa stanowi jedną z najczęstszych postaci chorób alergicznych i w całym świecie oszacowano częstość występowania średnio na poziomie 16,8% w Norwegii do 46% w Australii. W Polsce odsetek zachorowalności wynosi około 21%, jednak w grupie 13-14-letniej młodzieży obserwuje się znacznie, zdecydowanie wyższy odsetek i polska młodzież znajduje się w czołówce zachorowalności na choroby alergiczne 24,6%, tuż po Paragwaju, gdzie występuje 45%, a przed Hongkongiem 22,6%. Poziom zachorowalności według obserwacji wyraźnie zależy od stylu życia, poziomu urbanizacji i stopnia zanieczyszczenia powietrza, środowiska, zwłaszcza zewnątrz, ale i wewnątrz domowego. Alergiczny nieżyt nosa charakteryzuje się występowaniem również innych chorób dróg oddechowych, zwłaszcza często występuje astma oskrzelowa, co wymaga wdrażania działań profilaktycznych, terapeutycznych, a także edukacyjnych, mających na celu zmniejszenie postępu choroby i także ostatnio wymieniane szczególnie koszty leczenia. Wśród czynników alergicznych wymieniane są najczęściej alergeny wziewne, w tym szczególnie pyłki roślin, głównie traw, drzew i chwastów, odpowiedzialne za alergiczny nieżyt nosa i katary w sezonie letnim aż po astmy sezonowe. Drugim, najczęściej wykrywanym alergenem są roztocza kurzu domowego, powodujące występowanie tzw. astmy atopowej. Do najczęstszych czynników alergicznych uczulających dzieci wymieniane jest z kolei mleko i jaja, natomiast u dorosłych Obserwowane są zwłaszcza alergie na orzechy arachidowe i laskowe, na ryby, owoce morza, pomidory, a ostatnio także jabłka. Problem alergii jest szczególnie poważny wobec braku uniwersalnych preparatów leczniczych, którymi można leczyć uczulenie, czyli alergię. Dlatego podnoszona jest ogromna rola diagnostyki, która precyzyjnie określiłaby rodzaj uczulającego alergenu w celu zwłaszcza eliminacji czynnika, także stosowaniem odpowiedniej diety. Jednak także brakuje uniwersalnych metod diagnostycznych, która pozwoliłaby dokładnie określić czy ustalić uczulającą substancję, gdyż standardowe metody diagnostyczne, szczególnie tzw. testy skórne i badania immunologiczne, pozwalają na określenie przeciwciał przeciwko określonym alergenom, które można oznaczać we krwi, jednak nie mogą być one stosowane u dużej ilości chorych ze względu na silną nadwrażliwość i objawy uboczne, niekiedy nawet zagrażające życiu wraz ze wstrząsem anafilaktycznym. Do diagnostyki w związku z tym niezbędne są techniki molekularne, które opierają się na inżynierii genetycznej, do których zaliczane są metody oznaczania przeciwciał rekombinowanych i tak zwana technika mikrooznaczeń, które w Polsce dysponują tylko dwa ośrodki, w Bydgoszczy i w Krakowie. Nowoczesne techniki diagnostyczne są niezbędne szczególnie u osób zagrożonych i po przebytym wstrząsie anafilaktycznym albo u chorych o objawach nietypowych. Alergia, zwłaszcza pokarmowa, może dawać różne, mało charakterystyczne objawy dotyczące bardzo różnych narządów i tkanek, gdzie wymieniane są takie jak migreny, bóle stawów, mięśni, zaburzenia koncentracji, problemy ze snem, niektóre postacie chorób układu neurologiczne i kardiologiczne. Alergolodzy zwracają uwagę na potrzebę badań, która by określiła stopień alergizacji społeczeństwa, z wprowadzeniem nawet programów lekowych. Już w 1873 roku Blackley opisał gorączkę sienną, w której stosowano wówczas testy skórne, wcierając w skórę uczulający pyłek z wykazaniem związku między objawami chorobowymi a kwitnącymi trawami czy innymi roślinami jako czynnik powodujący alergię. Poznawano następnie coraz bardziej zarówno przyczyny, jak i mechanizmy, także genetyczne podłoża alergii, z możliwością unikania czy i eliminacji alergenu. Alergiczny nieżyt nosa jest zwykle procesem zapalnym przewlekłym, najczęściej związanym z globulinami E, czyli tak zwanym IgE zależnym, wywołanym przez alergeny środowiskowe, jak i Objawia się obecnością komórek zapalnych w błonie śluzowej i warstwie podśluzowej jamy nosowej, takich jak eozynofile, czyli komórki kwasochłonne, zasadochłonne, mastocyty, limfocyty czy obojętnochłonne, czyli neutrofile. W przebiegu nieżytu pojawiają się typowe objawy, trwające co najmniej godzinę dziennie przez co najmniej dwa kolejne dni, czyli takie jak wyciek z nosa, świąd nosa, napadowe kichanie i zatkanie nosa, jakie mogą ustępować samoistnie albo pod wpływem właściwego leczenia. Ponadto występować mogą takie objawy jak świąd podniebienia, spływanie wydzieliny po tylnej ścianie gardła, nocny kaszel, chrapanie, także bruzda poprzeczna w 1/3 dolnej części nosa i chrząkanie. Alergiczny nieżyt nosa często występuje z innymi chorobami alergicznymi, takimi jak astma, atopowe zapalenie skóry, alergia pokarmowa, stany zapalne górnych i dolnych dróg oddechowych oraz zapalenie spojówek, wymieniane zapalenie błony śluzowej nosa czy zatok przynosowych, polipy nosa, przerost migdałka gardłowego, zaburzenie czynności trąbki słuchowej, wysiękowe zapalenie ucha środkowego i zapalenie krtani. Od kilku lat wiadomo, że zakażenia górnych dróg oddechowych są częstsze i przebiegają znacznie ciężej u chorych na alergiczny nieżyt niż u innych osób. Alergiczny nieżyt nosa jest obok nieżytu wirusowego i bakteryjnego najczęściej występującą dolegliwością nie tylko w okresie wiosennym, ale i letnim, a nieżyt nosa charakteryzowany jako zapalenie błony śluzowej nosa, w przebiegu którego występują takie objawy jak niedrożność nosa, wydzielina, świąd, kichanie, zapalenie spojówek oczu, często łączony jest z dolegliwościami takimi jak podrażnienie gardła, objawy skórne, objawy ze strony przewodu pokarmowego czy napady astmy określane jako astma pyłkowa. Reakcje alergiczne, podobnie jak inne choroby alergiczne, dzielone są zależnie od immunoglobulin na IgE zależne i IgE niezależne. W powstawaniu nieżytu alergicznego nosa podkreślany jest udział przeciwciał IgE, czyli immunoglobulin G, zależnych od reakcji zapalnych na alergen. W odczynie alergicznym antygeny przyjmują miano alergenów, którymi mogą być bardzo różne substancje, począwszy od białkowych, tłuszczowych, po cukry. W grupie alergenów wziewnych występują, jak już wspominałem, najczęściej pyłki roślin, ale także roztocza kurzu domowego, włosy zwierząt, Bardzo często występują alergie na pyły przemysłowe, także na pióra i wydaliny ptaków czy na wełnę. Antygen, który wnika do organizmu, najpierw zostaje pochłonięty przez specjalne komórki, leukocyty, nazwane także makrofagami albo komórkami żernymi, gdzie informacja o antygenie, czyli o danej substancji, dalej jest przekazywana specjalnym krwinkom białym, limfocytom, którzy wytwarzają swoiste przeciwciała przeciwko danej substancji w przypadku uczulenia na jakiś czynnik. Antygenem, jaki w przypadku uczulenia nazwany jest alergenem, może powodować wytwarzanie przeciwciał, czyli substancji białkowych zaliczanych do grupy immunoglobulin, które mogą być zarówno IgA, jak i IgM, IgE czy IgD, przy czym najbardziej uniwersalne są te, o których wspominałam, IgE stanowiące aż 80% przeciwciał przeciwko wirusom, bakteriom i grzybom. Także z klinicznego punktu widzenia poziom IgE może wzrastać nawet dziesięciokrotnie w zakażeniach nie tylko tych, o których mówiłam, wirusowych, ale pasożytniczych i alergicznych. Reakcje alergiczne są bardzo złożone. Wymagają wiedzy. Warto wiedzieć jednak, że limfocyty określane symbolem B wytwarzają przeciwciała, co pozostaje pod kontrolą jeszcze innych limfocytów oznaczanych jako limfocyty T albo grasiczozależne, które mogą wytwarzać substancje albo pobudzające, albo hamujące wytwarzanie przeciwciał. Zwłaszcza ostatnio także podkreślany jest wpływ czynników psychicznych na prawidłową czynność układu odpornościowego. Reakcja alergiczna przebiega zależnie od kontaktu z alergenem, z którym pierwszy kontakt prowadzi do wytwarzania przeciwciał, natomiast kolejny jest powodem wytwarzania już nieprawidłowych substancji, czyli reagin, które łączą się z alergenem, co ma miejsce na powierzchni specjalnych komórek określanych komórkami tucznymi. W momencie połączenia przeciwciał reagin z danym alergenem dochodzi do powstawania w tej komórce tucznej zmian ze wzrostem przepuszczalności jej ścian, czyli błon komórkowych, rozpadu komórki i uwolnieniem znajdujących się w komórkach tucznych histaminy, która jest odpowiedzialna za reakcje uczuleniowe. Reakcje rozpadu komórek tucznych mogą być bardzo gwałtowne, niekiedy prowadząc do występowania objawów uczuleniowych w ciągu nawet kilku minut, w czasie których objawy bardzo szybko narastają i mogą zagrażać życiu. Chociaż alergiczny nieżyt nosa nie jest obarczony zwykle reakcjami poważnymi czy nawet śmiertelnymi, jak zagrażająca nawet życiu reakcja na jady owadów błonkoskrzydłych, czyli osy czy pszczoły, Jednak wszystkie reakcje alergiczne mają niekorzystny wpływ na życie chorych, na ich wydolność w pracy i w życiu osobistym, również wymagają leczenia, niekiedy kosztownego także odczulania. Nieżyty, zwłaszcza przewlekłe, mogą prowadzić do różnego rodzaju powikłań, jak wspomniana już astma, ale także zapalenie zatok przynosowych, polipy nosa, zakażenie dróg oddechowych. Zwykle nieżyty nosa dzielone są na przewlekłe, okresowe i łagodne, umiarkowane i ciężkie, powodując wspomniane objawy z wydzieliną i kichaniem. Alergia odgrywa także istotną rolę w alergicznym, grzybiczym zapaleniu zatok przynosowych. Alergiczne zapalenie błony śluzowej nosa powoduje obrzęk błony śluzowej nosa, to upośledza drenaż wydzieliny zatok przynosowych, upośledza wentylację, to z kolei powoduje namnażanie się bakterii czy wirusów i rozwoju zapalenia wewnątrz zatok. Ponadto mediatory, które powstają w trakcie reakcji alergiczno-zapalnej, szczególnie ta histamina, również wywierają działanie i powodują zmiany patologiczne w błonie śluzowej. U każdego chorego na alergiczny nieżyt nosa, zwłaszcza na postać przewlekłą, dochodzi do stanu zapalnego w zatokach, ale także w innych miejscach organizmu. Za chwilę jeszcze powiem o leczeniu i profilaktyce. Unikanie ekspozycji na alergen, czyli na pyłki roztocza kurzu domowego, stanowi bardzo ważną profilaktykę, jaka polega przede wszystkim na likwidacji rezerwuarów kurzu, czyli wszelkiego rodzaju dywanów, kap, mebli tapicerowanych, zasłon. Ważne jest wietrzenie pomieszczeń w celu zmniejszenia stężenia alergenu, także zmniejszenie wilgotności powietrza, odkurzanie z różnego rodzaju filtrami, pranie pościeli w temperaturze powyżej 60 stopni, jakie powoduje unicestwienie alergenu, zwłaszcza roztoczowego, także unikanie ekspozycji na alergeny roślin, pyłki czy grzyby pleśniowe, co wszystko stanowi profilaktykę. Podobnie ta profilaktyka to jest śledzenie komunikatów, zwłaszcza wiosną, kiedy dochodzi do wysiewania różnego rodzaju pyłków. Wtedy należy śledzić informacje i pozostawać w pomieszczeniach zamkniętych w okresie zwłaszcza szczytu pylenia. Wskazane także jako profilaktyka jest przebywanie nad wodą, jak już mówiłam, stosowanie różnego rodzaju filtrów powietrza, nie tylko w pomieszczeniach, ale w samochodach. Można stosować okulary, maski na twarz. Polecane jest na przykład wychodzenie na dwór po obfitym deszczu, także Stosowanie leków, które obejmuje w stanie przewlekłym miejscowo działające glikokortykosterydy. Wytyczne polskiego standardu leczenia nieżytu nosa podkreśla potrzebę zindywidualizowanego podejścia terapeutycznego do każdego chorego, w zależności od alergenu, i zwraca się także uwagi na ogólny stan zdrowia, a szczególnie na choroby współistniejące. W przypadku okresowych albo przewlekłych stanach nieżytu wskazane jest również stosowanie doustnych albo donosowych blokerów receptorów w drogach oddechowych. Oczywiście leki przepisywane są przez lekarza razem z lekami obkurczającymi naczynia błony śluzowej jamy nosowej. Polecane jest także stosowanie specyficznych leków już wyższej generacji, leków przeciwleukotrienowych, czyli przeciwko specjalnym substancjom, które są wydzielane przez komórki, z koniecznością kontroli oczywiście u lekarza alergologa. W sytuacji braku poprawy po wspomnianym leczeniu wskazana jest bardziej intensywna terapia łącznie z odczulaniem. Katar o charakterze surowiczym wymaga włączenia odpowiednich leków, także leki obkurczających naczynia krwionośne oraz doustnych blokerów, leków dospojówkowych, różnego rodzaju innych. W każdej sytuacji lekarze rozważają swoistą immunoterapię. Najpopularniejszą, najbardziej przebadaną grupą leków stosowanych w chorobach alergicznych są leki przeciwhistaminowe drugiej generacji w postaci takich preparatów jak cetryzyna czy loratydyna. Tych preparatów jest bardzo wiele. Szerokie zastosowanie w chorobach alergicznych umożliwia znalezienie odpowiedniego. Zarówno są to leki pierwszej generacji, które charakteryzują się wybiórczym działaniem na receptory histaminy, jak i nowe. Obecnie w leczeniu także stosuje się doustne leki przeciwhistaminowe, które próbuje się kojarzyć z lekami obkurczającymi naczynia błony śluzowej, jak pseudoefedryna, które ułatwiają osiągnięcie odpowiedniej kontroli nieżytu. Jednak tego typu leczenie prowadzone może być krótko wraz z zastępowaniem lekiem donosowym albo przeciwhistaminowym, albo sterydowym. Podobnie prowadzone są skojarzone leczenia, czyli użyciem w poszczególnych przypadkach wszystkich tych preparatów, o których mówiłam. Do najbardziej skutecznych leków w terapii nieżytu alergicznego wymieniane są jednak miejscowo podawane sterydy, chociaż leczenie powinno się rozpoczynać przed sezonem pylenia i kontynuować przez cały okres czasu ekspozycji na dany alergen. Dostępne są bardzo różne preparaty, oczywiście przepisywane przez lekarzy.
które są bardzo często połączeniem tychże leków sterydu z lekami obkurczającymi błonę śluzową jamy nosowej, zmniejszających wytwarzanie wolnych rodników, zmniejszających obrzęk zapalny, bez większych objawów ogólnoustrojowych, jakie częściej powstają po stosowaniu leków doustnie. W grupie pozostałych leków wymieniane są też takie leki obkurczające naczynia jak ksylometazolina czy kromony, leki antyleukotrienowe, jak już mówiłam, i przeciwhistaminowe. Ponadto w leczeniu przewlekłego nieżytu stosowana jest immunoterapia, która stanowi swoistą alternatywę jako metoda przyczynowego leczenia alergicznego nieżytu nosa. Ustalenie rozpoznania i włączenie leczenia przyczynowego jest jednak niekiedy trudne, wymaga nie tylko leczenia u specjalisty, ale także współleczenia innych chorób. Prowadzenie tego typu leczenia może być również skojarzone z jakimiś powikłaniami. Większość opisywanych powikłań bywa konsekwencją przede wszystkim błędów w kwalifikacji chorego, użycia niewłaściwego preparatu przeciwalergenowego. W medycynie świętej Hildegardy w przypadku kataru siennego wskazane są szczególnie takie jak babka płesznik, jaka zawiera substancje śluzowe, które silniej pęczniejąc w przewodzie pokarmowym resorbują nie tylko niestrawione resztki pokarmowe i substancje toksyczne, ale także alergeny. Podobnie już święta Hildegarda, co jest teraz odkrywane, zwracała uwagę na poprawę składu flory bakteryjnej jelit i poprawę szczelności jelit. Ona zalecała miód gruszkowy z szewłogą górską, jaki według Hildegardy, świętej Hildegardy, uwalnia jelita z grzybów, pleśni i innych patogenów. Wymieniany jest także kmin rzymski, szczególnie polecany w alergii na białko, a także nalewka z piołunu, jaka według świętej Hildegardy stanowi uniwersalny środek w wielu chorobach, nie tylko nerek i dróg żółciowych, ale czy kamicy żółciowej, ale również w zaburzeniach przemiany materii, cukrzycy i wielu innych, łącznie z alergicznymi. Według świętej przed kwitnieniem traw i pojawieniem się alergii można zażywać nalewkę już w zimie, chociaż wskazana jest szczególnie nalewka piołunowa, zalecana jest od maja do października. Substancje gorzkie w piołunie, podobnie jak substancje w dyptamie, mają poprawiać usuwanie złogów, pobudzając także błonę śluzową do wydzielania wydzieliny i usuwania w ten sposób alergenów. W okresie pylenia wskazane jest picie nalewki piołunu codziennie aż do ustąpienia alergii. W przypadku alergii skórnych święta Hildegarda poleca również krem z morwy. To tyle, co w dzisiejszym programie chciałam Państwu powiedzieć na prośbę radiosłuchaczy o alergicznym nieżycie nosa. Bóg zapłać za uwagę. Z Panem Bogiem.